Usiądź na krześle, opierając plecy o oparcie. Wyprostuj kręgosłup. Obie dłonie spleć z tyłu głowy, a łokcie odchyl tak, aby nie było ich widać kątem oka. Delikatnie naciskaj rękami na tył głowy, jednocześnie stawiając głową opór. Policz do 5. Szyja w tym czasie nie wykonuje żadnego ruchu. Chodzi jedynie o napięcie mięśni. Rozluźnij się. Powtórz to ćwiczenie 10 razy.